Dzień dobry, witam Was z mojej kuchni. Dzisiaj robimy wiralową zupę z TikToka z brokułem i cheddarem. Tak, tu mamy już brokuła, tu mamy inne warzywka, zaraz będziemy wszystko razem gotować. A w międzyczasie oglądam ostatnio, słuchajcie, tak się wkręciłam w oglądanie dokumentów na temat Egiptu, ogólnie egiptologii, tej wszystkiej mumifikacji, jakby pochówków i tak dalej. To jest tak ciekawe, dosłownie oglądam każdy możliwy dokument na Disneyu, na Netflixie, po prostu wszystko po kolei. Także jestem bardzo wkręcona. I to jest takie troszeczkę, wiecie, odskocznia od rzeczywistości, odskocznia od tego, czego się uczy na co dzień. Coś innego. A przynajmniej jest to wartościowe, przynajmniej tak uważam. Wolę na przykład to oglądać niż... No wiadomo, serial okej, ale ja na przykład oglądam takie seriale, że ja jestem bardzo wkręcona, jestem bardzo zaangażowana i ja nie mogę na przykład mieć podzielności uwagi, ja po prostu muszę siedzieć i oglądać. Więc na przykład przy jakimś gotowaniu albo sprzątaniu, no to właśnie oglądamy sobie Mumię.
Czytało, lecz odkrywało. Żeby król dotarł w zaświaty, musiał wiedzieć, jak użyć każdego amuletu. Teksty, reliefy i hieroglify.
Idealna niedziela nie istnieje. Popatrzcie. Kakałko, zdrowe kakałko. Kiedyś Wam pokażę przepis. Kokoszek i Grey's Anatomy. Love it. Boże, tak tęskniłam za tym serialem. Miałam przerwę chyba na jakieś pół roku, dlatego że jak go oglądałam, to za każdym razem kończyłam z płaczem. Nie wiem dlaczego, nawet wiecie co, za bardzo nic się takiego szczególnego nie działo, ale musiałam odstawić to na chwilę, bo byłam za bardzo wkręcona.
Hi guys, dzisiaj wiecie, co zrobimy? Pierwszy raz takie coś będę robić. Pierwszy raz będę coś takiego robić. To jest tonowanie włosów, czy jakkolwiek to się nazywa, używając takiego tonera, który łączymy z odżywką do włosów. I dzisiaj to zrobimy. Jestem bardzo ciekawa, jak w ogóle to wyjdzie. Nawet, słuchajcie, wzięłam wagę kuchenną, bo tutaj trzeba odmierzyć 1 do 1 proporcje. Ja mam tą z Only Bio, kolor czekoladowy. Zobaczymy, one teraz są takie... One ogólnie są... One potrzebują już umycia, <laughs> więc nie zwracajcie na to uwagi. Chodzi o kolor, że mamy jakby taki... Nie to bordowy... No, bordowy, czerwony, coś takiego. No i dobra, lecimy z tym. Czajcie to, że nawet to pachnie jak czekolada? O rajuszku! Ale będzie zabawa. Zobaczcie, na razie to wygląda, jakbym do jogurtu wlała sos czekoladowy. Mieszam tą łyżką i nawet wzięłam rękawiczki. Jezu, no jestem bardzo ciekawa. I to się trzyma od 5 do 30 minut. Potrzymamy 20. Zobaczymy. Jak ja mam to nakładać, bo to jest takie lejące się. Podzielę sobie włosy na pasma, żeby było mi łatwiej, bo ja mam strasznie grube ogólnie włosy. Jesus. Miejcie mnie w ochronie. Serio.
Nie, boję się, że tego za mało rozrobiłam. Wcale mi nie skapnęło na ziemię. Wiecie, żeby było jasne, ja nie oczekuję, że to będzie, wiecie, że będę mieć brązowe włosy. Tylko chodzi mi o stonowanie tego bordowego, żeby on był taki bardziej, żeby w brąz wpadał. To było jednak trudniejsze, niż mi się wydawało. Dlatego, że ja na przykład nigdy sobie sama nie farbowałam włosów. I wydaje mi się, że osoby wprawione byłoby im łatwiej. Niestety nie w moim przypadku. Dorabiałam jeszcze to z 3 razy. Serio?
I'm always dreaming about you.
Tu już mam efekt po wysuszeniu. Widzę, że chyba... Nie, no jest różnica trochę w kamerze. Bo na żywo widzę różnicę, że zrobił się taki bardziej stonowany, właśnie taki lekka czekolada, ale dalej ten bordo tak przebija i jest on chyba z dziabkę ciemniejszy. Spoko. Powiem wam, że mi się podoba. <laughs> Zobaczymy, za którym razem mi się wypłucze ten kolor. Nie oczekuję jakiegoś stałego efektu, ale bardzo ładnie. Ale a propos czekolady, chciałam wam polecić jedną rzecz, która została moim ulubieńcem po prostu miesiąca. Dostałam ostatnio z Lush z serii Posh Chocolate taki żel, piankę, o Jezu, nie wiem jak to nazwać, o zapachu czekolady. Tutaj ja już ją trochę używałam i pachnie tak nieziemsko. Dosłownie jakbyście wzięli pudding czekoladowy z lodówki i zaczęli się nim myć. Tylko że on się jeszcze nieziemsko pieni, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, on się pieni na taki, no w sumie jasny kolor. Ale ten zapach jest po prostu... O Boże, musicie go przetestować. Jeżeli oczywiście lubicie takie zapachy, bo nie każdy lubi jakieś takie słodko-czekoladowe, ale dosłownie byście chcieli zjeść to, więc ostrzegam. I wiem, że też mają całą serię z tego balsam do ciała. Nie wiem, czy jest peeling, ale balsam do ciała na pewno jest. I wydaje mi się, że chyba się po niego wybiorę. To jest moja polecajka dla Was w tym miesiącu. Taki mam dzisiejszy outfit jesienny. Nowy sweterek. Piękny makijaż. I lecimy.
I'm always dreaming about you.
Robimy próbę testu. To jest matcha z kremową pianką. Ło, dobre to. Bardzo to dobre. To jest w ogóle miód, ale dla mnie jest idealnie, bo ja wzięłam trochę mniej miodu, 50% i jest mega, mega dobra.
I'm always dreaming about you.
Dobra, próbujemy teraz tosta z jajkiem, bekonem i serem. Dobra buła. Co wolisz? Seler. Aha, chyba jednak nie. Zabieram się właśnie za rzecz, którą odkładałam po prostu miesiącami. Ale niestety musi się ona wydarzyć, dlatego że miejsce w moim pokoju no, zmniejsza się. A <laughs> już Wam mówię dlaczego. Aktualnie muszę powystawiać parę rzeczy na Vinted. Już strasznie dużo wyciągnęłam rzeczy z szafy. I Boże, wiecie, gdzie je składuję? To jest troszeczkę wstyd. Ale tutaj, tu jest taka przykra dziura w tym <laughs> kącie, gdzie ja po prostu odkładam te ciuchy, które mam nadzieję, że kiedyś wystawię. Dosłownie kładąc je tam, sobie myślę, kiedyś to zrobię, kiedyś się zbiorę, wyciągnę to wszystko, położę tutaj, powieszę tutaj i zrobię zdjęcia. No i dzisiaj właśnie nadszedł ten moment. Ale zanim przejdę do sprzedaży na Vinted, pokażę Wam dzisiejszy haul zakupowy, bo byłam dzisiaj na zakupach w galerii.
I też dlatego troszeczkę mnie sumienie ruszyło, że muszę sprzedać parę rzeczy. Ale to jest nieważne. <laughs> Dobra. Pierwszą rzeczą to jest taka klasyczna koszula. W takim błękitnym, jasno-niebieskim odcieniu. W ogóle stwierdziłam, że bardzo ładnie mi w takim kolorze. Teraz jest trochę średnie światło, bo teraz jesteście pod światło, no ale najważniejsze. I ładnie mi w takim kolorze. Jak jeszcze mam takie lekko bordowe włosy, to już w ogóle. Druga rzecz to jest taki kamizelka, sweterek. O Jezu. Czekajcie. Bo ten kadr jest okrutny. O. Może tutaj będzie lepiej. O. Taka kamizelka troszeczkę dłuższa. Bardzo fajnie to wygląda do jakichś takich jeansów, ale takich bardziej obcisłych. Później mamy kolejny sweterek. Też taki granatowo, chabrowy, nie wiem jak to powiedzieć. Ale jak z bliska zobaczycie, to... O, widzicie, pod światło on ma taką domieszkę jeszcze fioletowej, nie wiem, wełny, czy jakkolwiek tam materiału. Będzie spoko. I <laughs> ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz to jest czapka do włosów. Przepraszam Was. I ostatnią rzeczą to jest zwykła, klasyczna czapka do włosów. Dlatego, że jakimś sposobem wszystkie mi poginęły. Miałam chyba z 3. I ostatnio chciałam pójść na spacer z psem i tak, nie wiem, moja szafa je wciągnęła po prostu. Więc trzeba było zrobić też taki zakup.